Cześć, nazywam się Krystian Bielatowicz, jestem filmowcem, fotografem i edukuję z fotografii i z filmu. A dzisiaj chciałem się z Wami podzielić takim moim doświadczeniem, też przemyśleniami a propos bycia ambasadorem. Jak zostać ambasadorem? I dzisiaj kilka słów o tym. Kim jest ambasador? Ambasador marki to jest ktoś, kto przede wszystkim korzysta z danego sprzętu, dlatego że ma świetną jakość, jest niezawodny dla tej osoby, która jest ambasadorem i przede wszystkim doszedł do punktu w swojej karierze, gdzie został wybrany jako ambasador. Z jakich względów? Przede wszystkim takich, że ma swoje portfolio, które wynika z wielu lat pracy, doświadczenia. Pracuje tak, że widać tego twórcę w social mediach, jest aktywny praktycznie na co dzień. I to jest najważniejsze, że jestem twórcą z doświadczeniem. I teraz kolejna rzecz to wyobraźcie sobie linię czasową, na przykład 10 lat. I w ciągu tych 10 lat dana marka wybiera ambasadora. Jest to na przykład tylko w przedziale 2-3 miesięcy na tej przestrzeni wielu lat. I w ciągu tych 2-3 miesięcy powinniście być na tej linii czasowej przed daną marką widoczni. Dlatego widoczni, że jesteście już w social mediach, jesteście rozpoznawalni, macie doświadczenie, może jesteście świetnymi mówcami, może edukujecie, prowadzicie prelekcje, wykłady, jesteście vlogerami i marka się do Was odzywa, ponieważ poszukuje na przykład portrecistę właśnie z takimi umiejętnościami, albo filmowca, albo filmowca i fotografa, więc tutaj jesteście wybierani, albo Wy w odpowiednim czasie pytacie się w danej marce, w firmie, że okej, robię to i to, czy nie poszukujecie ambasadora, prawda? I no, też trzeba się wbić właśnie w tej przestrzeni czasowej, tych 10 lat, w tym krótkim, malutkim okienku. I tutaj możecie sobie łatwo wyobrazić, że na ten moment, kiedy zostajecie wybrani, złożyło się wiele czynników. Przede wszystkim to doświadczenie zawodowe, aktywność i zaufanie do Was przede wszystkim, bo bardzo często ktoś Was wybiera, ponieważ już korzystacie z danych narzędzi, sprzętu danej marki, a może być też tak, że jesteście rozpoznawalni, ktoś Was zapyta o to, czy nie przetestujecie na przykład sprzętu, ponieważ wiecie, dla marki często jest też ważne, żeby mieć jakiś feedback na przykład z rynku, że coś jest dobre albo nie. No i wtedy znów pojawia się relacja, mail, telefon, może spotkanie, Super sprzęt, więc może jakaś współpraca i zaczyna się to dziać. Nawet na przestrzeni wielu miesięcy, może to trwać nawet i rok, taka współpraca przed byciem ambasadorem. Ale też jeśli działacie prężnie, poznajecie ludzi, jesteście rozpoznawalni, to też tworzycie sobie siatkę takich kontaktów, znacie ludzi, macie portfolio przede wszystkim i też w pewnym momencie możecie trafić w czasie, jakby na linii czasowej, wy trafiacie na kogoś i w tym punkcie, gdzie się spotykacie, jest moment na decyzję o byciu ambasadorem. Więc tych czynników jest bardzo wiele, ale też jak widzicie, to nie jest łatwe. To jest przede wszystkim wasze działanie na rzecz tego, żeby robić świetne rzeczy. Bo o to chodzi, żeby robić świetne zdjęcia, świetne filmy, publikować je i żeby ludzie je widzieli po prostu, tak jak marka też je zobaczy i Wam zaufa, bo o zaufanie chodzi. Wy jesteście odpowiedzialni za to, że reprezentujecie dany sprzęt. Jesteście odpowiedzialni, ponieważ używacie tego, ktoś Was ogląda i też Wam ufa. Jeśli ktoś Wam zaufa, kupi ten sprzęt i będzie z niego zadowolony, to na tym to polega, że to zaufanie się buduje poprzez coraz większą grupę odbiorców, użytkowników, ale też marka to widzi, ufa Wam, Wy marce, tworzy się relacja i tworzy się po prostu coś fajnego. Tak jednym słowem można powiedzieć, coś bardzo fajnego. W tym kadrze specjalnie umieściłem sprzęt, z którego korzystam, aby Wam pokazać, że jestem ambasadorem 4 marek i wszystkie one mają sprzęt, z którego na co dzień korzystam. Tak jak aparat, kamerę Lumix S5 IIX. Tutaj jest 24-70, tam następny Lumix S5 II nagrywa mnie. Ten aparat służy mi do fotografii, do filmu, do praktycznie wszystkich zleceń. To pokazuje, że ten sprzęt po prostu jest przeze mnie używany, jest niezawodny. Używam go do dokumentów, używam go do poradników, do komercyjnych zleceń, praktycznie do wszystkiego. Fotografia i film. Mamy lampy Patona. Jedna lampa, druga lampa Soft 360. Mamy tuby RGB, jedna, druga. Tam są jeszcze kolejne i one też powodują, że czuję się pewnie na planie, kiedy używam światła ciągłego. W portrecie, w studio, które tutaj zresztą widzicie, czy też czasami na planie filmowym też doświetlam, na przykład przy wywiadach. Kolejna rzecz to Peak Design i tu mamy pasek Peak Design, którym jednym kliknięciem wypinam sobie ten pasek. Na przykład mogę kamerę wpiąć wtedy do gimbala, czyli taki patent, który ma tylko Peak Design. Ma przede wszystkim też piękny design.
Jak widzicie. Statyw węglowy, bardzo lekki, z którego korzystałem podczas pracy nad dokumentem o pasterzach, pracuję wciąż zresztą. Plecaki, torby, które są niezawodne w takiej pracy, są świetnej jakości, są wodoszczelne i też mają niesamowity, piękny design. Tu jeszcze widzicie fotografię, która jest wydrukowana w Artibo. Wszystkie swoje teraz wystawy, książki drukuję w Artibo na papierze Mohawk. Uwielbiam ten papier i uwierzcie mi, że po każdej wystawie ktoś podchodzi, pyta się, na jakim papierze była wydrukowana ta wystawa. Nie warto się poddawać, warto próbować, warto tworzyć portfolio, działać, tworzyć, poznawać ludzi w branży też, jeździć na spotkania. To jest przez cały czas zdobywanie nowych umiejętności, rozwijanie siebie, taki rozwój też osobisty i to dopiero wszystko wpłynie na to, że będziecie gotowi, a jak będziecie gotowi, to jak się mówi, że jeśli uczeń jest gotowy, to pojawia się nauczyciel. I myślę, że ja bym to tutaj przełożył na to, że jeśli ambasador jest gotowy, to pojawia się marka. Życzę Wam bardzo rozwojowej drogi do zostania ambasadorem. Nawet jeśli odbijecie się od ściany, nie będzie tych otwartych drzwi na tej linii czasowej, na tym przecięciu się dwojga ludzi, to powiem Wam, że nawet wtedy się rozwijacie, ponieważ szukacie dalej, kombinujecie, próbujecie dostać się do innych drzwi i to powoduje, że się rozwijamy, rozwijamy, rozwijamy. I tego Wam życzę, tego rozwoju, aż dotrzecie do bycia ambasadorem. Życzę Wam bardzo tego serdecznie. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć.